Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku nowej serii. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek przyjął się dobrze. No ja jeszcze tego nie wiem, bo nagrywam tak naprawdę ten odcinek świeżo po tym pierwszym meczu, więc tutaj lecimy od razu z drugim. Wydaje mi się, że mapy, które będę tutaj dodawał, no to będzie na pewno Vertigo, będzie to Inferno, Nuke. Wydaje mi się, że Traina też możemy zagrać, Overpassa, Cobblestone'a i Short Dusta. Rialto i Lake to nie są mapy, w których czuję się jakoś pewnie. Znam te mapy oczywiście. Niemniej jednak no nie czuję się na nich pewnie, nie znam jakichś specjalnych pozycji na nich, więc wolę jednak zagrać takie mapy, z którymi tam miałem już wcześniej do czynienia. Tak więc wydaje mi się, że gama map będzie po prostu jedna. Będzie to po prostu te 7 map. Jeżeli macie jakieś zastrzeżenia co do niektórych tutaj map, proszę napisać w komentarzu, jeżeli na przykład większość z Was nie będzie chciała. Mogę zrobić też ankietę, jeżeli większość z Was na przykład nie będzie chciała Short Dusta, to wtedy nie będę grał w ogóle Short Dusta. Jak niektórzy nie będą chcieli grać Vertigo, to nie będę grał Vertigo. Staram się tutaj na skrzydłowych nie ograniczać, jeżeli chodzi o mapy, tak samo jak to robię chociażby na live'ie z matchmakingami, jeżeli chodzi o Mirage'a. Będę się starał tutaj tak naprawdę grać różnorodne mapki, więc no tak. Czekamy na swojego teammate'a, już tutaj przeciwników mamy. Mamy Karasia Junior Gladiusa. No, wydaje mi się, że będzie to Polak. Tutaj mamy też War Machine. I doszedłem do wniosku, że będę pokazywał po prostu screenshoty. Może za ten czas, kiedy będę mówił, kiedy będzie jakaś rozgrzewka, będę pokazywał screenshoty profili, po prostu profili tych ludzi. Nie będę pokazywał już ekwipunków, bez przesady. Tutaj będzie mi chodziło o to, skąd oni są i oczywiście jak to wygląda, jeżeli chodzi o ich godziny. W ogóle ja tutaj awansowałem na Lema. <laughs> Nie skapnąłem się, że awansowałem na Lema, bo w poprzednim <laughs> meczu dostałem awans, ale widocznie się nie skapnąłem, tak więc no, mamy Lema na skrzydłowych. Ciekaw jestem, czy wbije po raz pierwszy, możliwe, że nawet Suprema. Tak jak mówię, na razie będę skrzydłowe grał raczej solo na tych rangach, które tutaj oczywiście mi proponuje Counter Strike, czyli w tym przypadku Lem. No i mamy swojego teammate'a. No, jak na razie z tego co widzę profil, wy go teraz oczywiście widzicie. Profil jak na razie ładny, tutaj rzekomo jest to jakiś gracz cybersportu z Los Angeles. Więc zobaczymy, jak tam akcent, możliwe, że to jest właśnie Amerykaniec, wtedy troszeczkę się zawstydzę. Moim polskim akcentem i z moim słabym angielskim może być ciężko, chociaż nie wiemy, na razie tylko jedyna komunikacja jego to jest oczywiście czat tutaj radiowy, że tak powiem, w CS-ie. Dobra, lecimy. Jeden tu na buście na pewno będzie, a ziomeczek na awku, spoko. Można i tak rozpocząć meczyk.
Super, tak więc mamy już dwa fragi na samym początku. Było to dosyć łatwe. Pan Polak, Kara Senior Gladius jest na awku. Pan Polak no raczej sobie odpuścił ten meczek, przynajmniej no trzy rundy. Tak więc trzecią rundę wydaje mi się, że też również wygramy bez żadnego większego problemu. No tutaj akurat moja wina, jednak nie wygraliśmy. Pan War Machine, Francuz, Henry Petit. No, udało mu się <laughs> ugrać to w jakiś sposób. No a nasz Polak Rodak dalej nie dołączył do pana Henry'ego. No ciekaw jestem, czy teraz bot nas zraszuje. Jeżeli tak, no to ja bym poszedł teraz na bombsite B. Ze względu na to, jak bot łazi na bombsite A, no to czemu by sobie nie wejść na bombsite B? No ale pan Henry Petit tutaj naprawdę bardzo ładnie się postarał, jeżeli chodzi o tą rundę. No przeczuł to, że będziemy szli na B. To już są, tak jak mówię, rangi o poziom tam wyżej niż to, co gramy na matchmakingach. No to już mamy do czynienia z Lemem, więc podejrzewam, że może być po prostu ciężko, tak jak widzicie. Że tutaj już jest ta poprzeczka podniesiona naprawdę wysoko. No i pan War Machine solo robi nas jak chce. No tutaj, jak widzicie, pan No napisał nice cheats, tak więc no, na Amerykańca mi to nie wygląda, raczej bym celował coś w ruskacza prędzej. Oczywiście ten jego profil poddam badaniom, że tak powiem. No i zobaczymy, bo to jest mega dziwne, że on chodzi tak naprawdę tam, gdzie my chodzimy. Więc to już jest naprawdę konkretnie dziwne, bo chodzi tak naprawdę tam, gdzie jesteśmy my. I wie troszeczkę za dużo, ale na szczęście udało mi się go teraz pokonać. No, jest to dziwne, to trzeba akurat przyznać. Możliwe, że dostanie też ode mnie reporta. Szkoda, że nie można bezpośrednio patrzeć na powtórki takich meczy. Graj sobie akaczem, jest ostatnia runda. Takim ładniejszym, no właśnie. Nie jakimś shitem. Dobra, <laughs> tak więc lecimy z kolejną rundą. Mam nadzieję, że ta runda już będzie wygrana normalnie. I jedziemy sobie z takim zapasem wręcz do następnej rundy jednak. No ja tutaj padłem, na niego co prawda nie liczę. Teraz pan podejrzany, Boże, pan podejrzany. Pan War Machine, no jakby nie patrzeć, jest troszeczkę panem podejrzanym.
Próbuję tutaj sklaczować. No ma duże szanse, no. Jakby nie patrzeć, no jest to 34 HP na 100. Bot najprawdopodobniej kupił sobie swego rodzaju pompę, ewentualnie M4, a jednak AWP, co może być ciężkie naprawdę dla tutaj pana, jednak z pistoletu z p2000 chyba poradził sobie znakomicie. Tak więc no, pierwsza połowa 4-4, <laughs> gra w dobrym układzie 2 na 1, no ale kosi nas, kosi jakby nie patrzeć. Ten pan Navi w ogóle ma jeszcze Nawaję niebieską stal. Będę pokazywał też przegrane mecze na tych odcinkach. No to też nie będzie tak, że same wygrane na pewno będą. Tutaj akurat mamy niemowę, więc ja też się nie będę odzywał specjalnie. Jeżeli mamy niemowę, no to po prostu mamy niemowę i tyle. No, wyszedł z Prefire'em tak naprawdę od razu. Czy ty masz cheaty? Powiedz mi. Wyszedł na mnie z Prefire'em, więc no było to mega dziwne. Od razu oczywiście w głowę. Naprawdę, mam wielki żal do Valve, że nie udostępnia powtórek ze skrzydłowym. No, chyba że udostępnia, no to <laughs> możecie napisać w komentarzu, gdzie to sprawdzić. No to wtedy oczywiście mogę zrobić <laughs> jeszcze dodatkowo z tego takiego jakby Overwatcha. No bo jestem ciekaw, czy ten gracz jest po prostu dobry, czy ma jakiegoś wallhacka. U mnie jest dwóch. Nie będę oczywiście tego mówił, no bo jak jest niemową, on też mi infa nie podaje, ja mu też infa nie będę podawał. Niczym rasowy Polak. Jak Bóg Kubie, tak Kuba Bogu. I na odwrót. Bot tam w ogóle nic nie ogarnia. Nie wiem, dlaczego fokusuje się na bocie w takim razie. Ale nieważne. It's only game, jak to się mówi. No ale pan War Machine jest chyba naprawdę War Machine i ma 16.06. Ja chciałem jeszcze zobaczyć jego tutaj... Aha, nie ma dostępu do jego godzin w CS-ie, nie ma też dostępu do niczego tak naprawdę. Profil jest częściowo sprywatyzowany, więc jest ciężko wydobyć jakiekolwiek od niego informacje. Tutaj raszuję tak specjalnie ze względu na to, że on jeszcze tego bota nie zdąży, że tak powiem, przejść na tego bota. No a ja już zdążę tego bota rozwalić. Dlatego tak specjalnie raszuję. A być może uda nam się zremisować. Mam przynajmniej taką nadzieję gdzieś w głębi serca, że jednak tutaj remis wpadnie, no bo smutno by było naprawdę przegrać mecz 2 na 1. A na to wszystko się na to zapowiada, tak więc to będzie przykro, naprawdę będzie przykro. 88. Tutaj też są wyższe rangi, to jest tak jak mówię. No, czy on go nie słyszy na CT? Naprawdę? Mimo tego, że to był bot. No i dobra, jest decydująca runda, albo 9-7, albo 8-8, albo mamy remisik. No. Wszystko zależy od tak naprawdę tego gracza. Dziękuję bardzo.
No i co? Myślę, że możemy już zacząć spamować. Co ty mi dałeś? Po co mi CZ-ka? Po co mi jakaś twoja marna CZ-a? Myślę, że zaraz możemy sobie od razu spamować tym moim linkiem na YouTube'a, bo to już będzie taka tradycja, że będę po prostu tym linkiem spamował, a kto wie, może na live kiedyś nas <laughs> jakiś ruskacz tutaj swoim przybyciem rozśmieszy. No i mamy już go na sajcie, tak więc ja tutaj nie będę łokował. Mamy 8-8, mamy remisik, tak więc jak najbardziej tutaj youtube.com/drivix i diskonektujemy sobie przez konsolę. Tak więc tak to wygląda. Mamy Lema, mamy 90 zwycięstw. Ja chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować za ten odcinek. No i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, cześć.